Pozbywam się wszystkich śmieci i jadę z tego wysypiska, bo strasznie nieładnie tu pachnie, widzowie. Gplayka mnie wysłała, żebym tutaj e, wyrzucił właśnie śmieci. Ty! Ale mam dobry dzień, widzowie, patrzcie na to! Jedna sztabeczka złota, druga sztabeczka złota. Ej, a może ktoś to zgubił? Halo, ktoś to zgubił tutaj? Ej, tu jest trzecia sztabeczka złota nawet. Ej, a może jest ich więcej? Patrzcie, następne sztabki. Ktoś tutaj musiał, nie wiem, zrobić jakiś napad na bank, żeby pogubić tyle sztabek złota, to to chyba nie był przypadek, widzowie. Ej, czekajcie, co tu w ogóle jest? Jakieś krzaki. Ej, tu jest normalnie jakieś auto. Ej, taksówka, widzowie! Normalnie zaniedbana, porzucona taksówka w takim w ogóle stanie totalnym, jakby w ogóle w krzaczorach. Czekajcie, może ją odgruzujemy. I co, nikt nie chce w ogóle tego auta? No to ej, może ja sobie wezmę normalnie tą taksówkę. Zaraz sprawdzimy w ogóle, czy działa, ale nikogo tutaj nie ma, nawet nie mam kogo zapytać. E, słuchajcie, o jakiekolwiek informacje na temat tych sztabek i tej taksówki. Patrzcie na to. Ej, jaka ona jest wysoka, wyższa niż ja. Czekajcie, wsiądziemy do środka. Ej, fajnie wygląda, prowizorycznie, ale nie odpala silnik, widzowie. Silnik niestety nie odpala, ona jest chyba uszkodzona, ta taksówka. Ej, a może do mechanika bym ją wziął? Mam akurat pięć stówek. Może mechanik by to naprawił i słuchajcie, byśmy mieli naprawdę fajne auto. A może bym taksówkarzem nawet został? Jeśli chcielibyście, żebym był taksówkarzem, widzowie, to zostawcie już teraz kciuka w górę, a ja zabieram tą taksówkę i jadę pogadać z mechanikiem. No i jesteśmy w warsztacie. Dzień dobry, panie mechanik. E, sprawa jest.
O, witam, witam, dzień dobry, tak, o co chodzi?
Mogę na warsztat tutaj pewne cudeńko wrzucić?
O, no widzę, widzę, jaka wielka taksówka, ale ty poczekaj.
Takie coś. Z krzaków wyciągnąłem tą taksówkę i ogólnie chciałbym ją naprawić.
Mhm.
Silnik nie odpala, nie wiem, co się dzieje.
No widzę, widzę.
Jakiś, jakiś tuning by trzeba też zrobić najlepiej, żeby...
No wie pan co, ogólnie jest w bardzo złym stanie, to nie będzie tanie naprawa.
Ta, ale nie tanie, to o jakich kwotach tu mówimy?
No tak z trzy tysiące będzie.
O, ja nie mogę.
Taniej już nie da rady.
Bo ja teraz tak, mam ogólnie trochę złota i pięćsetkę. No to nie wiem, mam dziewięć sztabek złota.
No nie wiem, no to, no sztabeczki tak, no ale to nie starczy, proszę pana, i tak.
Przyjmuje pan sztabeczki? Aha, no dobra, to dziewięć sztabeczek na ile pan wyceni?
No tak jeszcze na pięćset złotych je wyceniam.
No dobra, czyli jeszcze dwa tysiące. Dobra, niech pan się bierze do roboty, niech pan naprawi ten pojazd, żeby to jeździło, a ja skołuję szybko dwa tysiaczki.
Dobra, to ja tutaj naprawiam. Dobrze.
Skąd mogę skołować dwa tysiaczki? Hmm. O, siemanko Lumi, co tu robisz? Słuchaj, idziesz na zakupki?
A cześć GPlay, tak, tak, idę na zakupy, o co chodzi?
Pożycz, pożycz dwa tysiaki.
Co? Dwa tysiące mam ci pożyczyć, co ty oszalałeś? Po co ci?
No słuchaj, potrzebuję, bo będę taksówkarzem normalnie, tylko mus, musi mi mechanik naprawić to auto, a będę musiał zapłacić jeszcze dwa koła dodatkowo.
Na co? No dobra, su-
Dam ci taki pierścionek, słuchaj, pod zastaw.
Aha, no dobra, dam ci, pożyczę dwa tysiące, tak?
Jeśli chcesz.
No to proszę, y, ale słuchaj, pod warunkiem, że ja będę miała przewozy za darmo i będę jako pierwsza klientka.
Tak, zgadza się. No dobra, ale co, codziennie jeden przewóz, tak? Za darmo.
Tak, dokładnie tak. Ja teraz idę na zakupy i proszę po mnie tu przyjechać.
No dobra, okej. I mam nadzieję, że ten mechanik szybko sobie poradzi z tą usterką, widzowie. Płacimy mu dwa tysiące i mamy pierwszą klientkę jako Lumi. Panie mechaniku, jak tam idzie? Jak tam autko?
Zrobione, zrobione, naprawione.
Tak szybko?
Było bardzo ciężko i w sumie powiedziałem, że za mało, za małą kwotę, no ale już panu nie podwyższę.
Panie, ale panu to zajęło, nie wiem, dziesięć piętnaście minut, a pan trzy tysiące to zawoła.
No ale wie pan co, ile ja się musiałem lat uczyć, żeby to umieć tak szybko naprawić? A dobrze, dwa tysiące, okej, proszę bardzo, już taksówka naprawiona, polecam się na przyszłość.
Dobra, mam tutaj dwa tysiaczki. A ma pan może, nie wiem, jakieś stroje takie taksówkarza czy coś? Ja bym normalnie chciał zostać taksówkarzem, wozić tutaj normalnie mieszkańców miasta, tylko bym potrzebował się przebrać.
A no mamy, mamy tutaj różne rzeczy, proszę tutaj je poszukać i, i gdzieś tutaj powinny być te nasze stroje.
Dobra, okej. No i witam was jako taksówkarz GPlay. Jestem już przebrany, słuchajcie, w strój teraz. Uwaga, chwila prawdy, czy to autko odpali? Jedzie, jedzie widzowie. I dziękuję panu mechanikowi. Podjeżdżamy teraz, widzowie, pod Lumi, która będzie moją pierwszą klientką.
Proszę, do widzenia.
Widzicie, nawet tu z tyłu mam siatkę, że w razie jakichś niebezpiecznych klientów nikt mi tutaj normalnie e, nie, nie przejdzie tutaj do mnie. Okej. Ile zakupów w ogóle Lumi zrobiła, chyba to jej. Dobra, to widzowie, bierzemy te normalnie torby z zakupami, spakujemy jej szybko. Ona może jeszcze, nie wiem, to coś tam kupuje. I słuchajcie, normalnie zawieziemy ją do domu. E, tylko nic w ogóle nie zarobię.
Jestem, jestem.
No witam, witam, zapraszam, wsiadamy.
To, że nic nie zarobisz, przecież ci dałam dwa tysiące.
Nie no, tak, wiem, ale słuchaj, że nie zarobię na tym przejeździe, nie? To jak się jedzie, jak tam wygoda z tyłu, pani Lumi?
Super, fajnie, fajnie, bardzo mi się podoba.
Przyspieszamy?
No jasne, jak najszybciej się da.
Dobra, no to uwaga, to włączam kolejny bieg, słuchaj, zaraz tutaj będziemy w, przy twoim domku.
Super.
Tutaj tylko przyhamuję lekko, o nie, lampa, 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 ominę, ominiemy ją, okej, udało mi się. I słuchaj, jesteśmy na miejscu, Lumi, to masz za darmo pierwszy przejazd i jesteś pierwszą klientką. Tu ci jeszcze...
Super, bardzo mi się to podoba.
Rozpakuję ci jeszcze bagaże, widzisz, to będziesz miała darmowy transport normalnie.
Okej, to już tutaj wszystko biorę. No to pa.
I polecaj mnie, weź tam na internecie, napisz jakieś ogłoszenie, GPlay Taxi, tania taksówka, ja jadę po następne kursy.
Dobrze. Dobrze. Okej.
Taxi GPlay, Taxi GPlay, pani Wiedźma może by chciała, albo pan, ktokolwiek, Taxi GPlay. Ej, tutaj jest parking, to może tu zaparkujemy. Taxi GPlay, może pani by chciała tak...
Przepraszam, przepraszam. Ja poproszę, tak, jak najbardziej na targ bym poprosiła.
Taxi GPlay? A, dobra, na targ nie ma sprawy, to proszę wsiadać. O, a to na sprzedaż jest?
O, dziękuję. Tak, tak, sprzedaję. Już tutaj nie chcę w sumie tego mieć, tej, tej takiej cukierenki, tak.
Sklep ciacho? Proszę pani, bo tak się składa, że jak taki lokal bym potrzebował. Wow, trampolina w cenie?
A dokładnie i taki ogródek, tutaj miejsce na grilla jeszcze jest i proszę, jaki piękny widok na rzekę.
Wow! Wow!
Bardzo mi się podoba to miejsce, proszę pani, nawet na dach mogę wskoczyć. Kominiarz tutaj w ogóle...
Można, można, jeszcze tutaj na górze jest też miejsce i taki piękny, wielki taras.
Przegląd komina może zrobić. No to powiem pani, że naprawdę ciekawa opcja, ponieważ ja chciałbym otworzyć swoją firmę taksówkarską, mieć jeszcze więcej taksówek, bo na razie mam jedną i jestem kierowcą, ale chciałbym rozbudować tą firmę i w jakiej cenie takie coś?
Tysiąc złotych.
No dobra, to może wie pani co? Ja panią zapraszam na darmowy kurs, teraz zapr- zaprowadzę panią na targ, gdzie tam pani chce, podjedziemy taksówką i ponegocjujemy, może coś mi pani odpuści.
Dobrze, dobrze, oczywiście, jedźmy to szybko.
Okej, to pasy proszę zapiąć, pasy tam z tyłu zapinamy i jedziemy na targ szybciutko.
Zapięte, tak.
No tutaj ominiemy pachołek i podjeżdżamy właśnie pod targ, także proszę pani, to co, dogadamy się na te osiem stówek, na tamten lokal?
No dobrze, to niech będzie, mi odpowiada.
Ja w wolnej chwili przyjdę tam jeszcze do pani i dopniemy formalności, tymczasem miło, miłych zakupków życzę na targu.
Dobrze. Dziękuję, do widzenia.
Okej, widzowie, następna klientka zadowolona. Co prawda znowu nic nie zarobiłem, ale mamy szansę na zdobycie lokalu na naszą siedzibę, naszej normalnie korporacji taksówkarskiej, a ta korporacja będzie się nazywała Taxi GPlay i będziemy musieli mieć jakiś prosty numer telefonu, żeby każdy mógł w każdej chwili zadzwonić i po prostu umówić się na taksówkę. Tanie taksi, tanie taksi, kto jest zainteresowany? Może tutaj, słuchajcie.
Y, Ja tutaj, tutaj potrzebuję taksówki.
O!
Szybko tutaj, ja potrzebuję taksówki, już wsiadam.
To zapraszam. Proszę wsiadać. O, a co pan za walizeczkę ma, widzę?
Dobrze, dobrze. A, nieważne, nieważne. Y, proszę szybciej jechać.
A gdzie się tak spieszymy? Na jaką ulicę?
Y, szybciej, proszę szybciej. Na wysypisko jedziemy, szybciutko.
Dobra, na wysypisko, ale spokojnie, bo ja...
Ale szybciej, szybciej proszę jechać.
Ja, ja nie mogę łamać przepisów ruchu drogowego, proszę pana.
Panie, więcej zapłacę, więcej stówę dam.
Tu się pięćdziesiąt... Ej, ktoś za nami jedzie w ogóle jeszcze.
No to szybciej mówię, szybciej pan jedzie, no. I on, no dogonią nas, no, gonią.
Dobra, ej, ale co ktoś nas w ogóle... Ktoś, ktoś nas śledzi? Jak pan mówi?
No tak, no szybko, no co pan robi, jak pan jedzie jak ślimak?
Ej, no dobra, dobra, już... Już odpalam, nie wiedziałem, że w ogóle ktoś nas śledzi. Okej, to przyspieszam, zaraz go zgubimy, bo jesteśmy już na wysypisku. Ja tutaj normalnie szybko przejadę i zgubimy tego osobnika, proszę pana.
Uff. No już tutaj wysiadłem tutaj, już nie ma mnie w tym aucie, chcę panu zapłacić jeszcze.
Dobra, bo ja... Dobra, to ja tutaj parkuję, chodź pan tu szybko, żeby jak pan mówi, że nas ktoś śledzi, to tutaj, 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 z tyłu, z tyłu, za panem jestem, halo. Ja nie mogę.
A tutaj, dobrze, dobrze, ja nie mogę, co za kierowca normalnie.
To dwie dyszki pan da może, co?
A ma pan stówę za to normalnie, tak, stówę, do widzenia.
Stówę nawet? Dobra, to dziękuję. Polecam się na przyszłość, ale jakiś dziwny, słuchajcie, człowiek tak normalnie mu się spieszy, a ja tu na spokojnie sobie taksóweczką chcę jechać, jakby nigdy nic, a tu wojsko, widzowie, dobra, jedziemy, bo zaraz jakąś kontrolę taksówkarską, licencję i tak dalej. Ej, może w wiosce osadników będą jacyś klienci. Tanie taksi, tanie taksi.
No i podjechałem pod swój lokal, słuchajcie, taksówka zaparkowana, a co najlepsze, stówka zarobiona, pierwsza stówka, jaką zobaczyłem tutaj na oczy. O, Lumi, siemanko, a co ty tutaj robisz?
Ej, GPlay, słuchaj, bo wiesz co, bo ja mam taki rowerek, skuterek i czy ja bym mogła tym ludzi wozić i tu pracować?
Że co, że chciałabyś pracować tu w mojej firmie taksówkarskiej i tym wozić ludzi? Serio?
No, no tak, no wydaje mi się, że to fajnie by tak było, tak na drifcie bym tu w nich jeździła.
Nie, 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 Lumi, w ogóle ty tak, tak się nie jeździ po płocie, zaraz mi zniszczysz, bo to już nie jest na sprzedaż. Tutaj jest oficjalnie, normalnie moja, e, wiesz co, ekskluzywna korporacja taksówkarska i będzie się nazywać Taxi GPlay. Okej. Wiesz co, w ogóle tutaj będę chciał to odpicować trochę, żeby to takie żółte barwy nabrało. Wiesz co, ten rowerek będzie, e, może tutaj bardziej tak dekoracyjnie, jakby byś go nie potrzebowała.
A ja dlaczego za płotem?
O!
Nawet go nie widać.
Wpadł w krzaki, przepraszam, Lumi, no niestety.
No, GPlay.
Ej, chwila, bo tutaj też w ogóle, słuchajcie, jest taki napis, sklep ciacho, to trzeba to zmienić. A tutaj w ogóle są, dobra, bloki żółte i, i tutaj wiecie co, zrobimy tutaj napis Taxi GPlay, a to zniszczymy i słuchajcie, czas odpicować w ogóle to miejsce, także zamieniamy te bloki na żółte i zaraz zobaczycie efekt końcowy. Lumi, pomóż mi.
No dobrze.
No i widzowie, skończony razem z Lumi troszeczkę tutaj porobiliśmy, poprzerabialiśmy. Zobaczcie, cały budynek jest żółciutki i teraz to przypomina korporację taksówkarską. Mamy tu napis, dodatkowo tam na górze, Lumi, tam będzie, widzisz, twój po prostu skuterek.
No widzę, widzę, ale ja tak chciałam tutaj jeździć. Chyba muszę iść jakieś auto normalnie poszukać.
Słuchaj, ty to na początku w ogóle będziesz musiała zdać na prawo jazdy i licencję sobie wyrobić taksówkarską, dlatego na razie może przestudiuj, słuchaj, książki, wszystkie podręczniki.
Aha.
Wiesz co? Ja ci na razie oddaję swój telefon.
No.
Możesz teraz siedzieć tu w naszym biurze i odbierać telefony. Jeśli ktoś zamówi taksówkę, to będziesz mnie o tym informować, a ja będę jechał po tą osobę, także zatrudniam cię tutaj i słuchajcie, tak to wygląda.
Dobrze. Okej.
Oczywiście mamy wgląd tutaj na monitoring, możemy sobie pyk, zobaczcie, tutaj mnie postalkować jako taksówkarza nawet. Widzicie, jak ktoś będzie chciał tutaj coś pokombinować przy naszej taksówce, to również to wszystko się nagra, także mamy tutaj pełny monitoring i teraz czas, słuchajcie, na kolejnych klientów. O, ktoś tutaj, słuchajcie, biegnie. E, tak?
Panie, panie, pan normalnie przede mną któregoś razu uciekał i wziął, zabrał gdzieś złodzieja z teczką. Gdzie on jest?
Złodziej z teczką, coś kojarzę.
Złodziej z teczką był, ukradł mi pieniądze.
Na wysypisko śmieci takiego złodzieja ja prowadziłem, panie.
No to zawozi mnie pan teraz szybko, muszę odszukać tą teczkę.
Dobra, to zapraszam tutaj. Proszę wsiadać tutaj do tyłu i już jedziemy. Zaraz znajdziemy pana teczkę.
No, szybciej, szybciej.
No i dojeżdżamy, proszę pana, właśnie tutaj na wysypisko i zaraz pokażę, gdzie wysadziłem tego człowieka. O tędy przejechałem, bo musieliśmy tu, tu pana uniknąć, tu przez te śmieci, gdzieś on tu mi wyskoczył.
Dobrze, dobrze. No. Ale to przez te śmieci teraz pan chyba nie będzie tu przejeżdżał.
Tak, no ale on tu mi gdzieś wyskoczył i tam się rozliczyliśmy za tym domkiem, a on ogólnie tutaj wyskoczył, gdzieś przy tych śmieciach i nie wiem, tu jest też jakaś fabryka czy coś.
A jakaś karta tam jest w ogóle na górze, proszę zobaczyć.
A no, karta, ale to nie wiem, czy w ogóle go tu znajdziemy. Za oknem nik- nikogo nie widzę tam w środku. Chyba w ogóle tam, nie wiem, to jest jakaś opuszczona może fabryka. Wie pan co, to ja pana ogólnie nie skasuję w ogóle za ten kurs ani nic.
Jest on tutaj!
Także, co?
Jest! Jest ten złodziej!
Ej!
Oddawaj tą moją normalnie walizkę.
Ej, to tutaj w ogóle trzeba dostać się na kartę.
Nic nie oddam, nic nie oddam, ha, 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 to teraz będzie moje, nie dacie rady.
Ej, zaraz się tam dostaniemy. Może ta karta... Może ta karta tutaj dzięki niej po prostu otworzymy to wejście i pan się dostaje do tego bandziora. Nawet nie wiedziałem, że to jest złodziej.
No, no, do, no dobrze by było, dobrze, bo no tak, no złodziej ukradł mi tutaj.
Chwila. Już się tu podsadzam, spokojnie, niech się pan nie denerwuje. Na spokojnie, bo tamten też mu się tak spieszyło. Proszę, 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 szybko panie, wchodzimy, wchodzimy.
Gdzie tak, gdzie, dobrze, dobrze, już, gdzie on tutaj jest, ty złodzieju?
Dawaj, dawaj, dawaj pan. Tylko ostrożnie, ostrożnie, bo on, on może być niebezpieczny, on ma mieczyk, on ma mieczyk, ostrożnie tylko.
Gdzie ty normalnie jesteś? Tak, ja też mam.
Okej.
Oddawaj mi normalnie tutaj.
Ja nie mogę, co tu się dzieje, widzowie? Ej, panie, normalnie oddawaj tą walizkę.
Proszę mi w tej chwili tutaj wszystko oddać.
O, jest tutaj, mam ją. Dobra, zabieram, zgarniam walizkę.
Ma pan, bierze pan tą walizkę i ucieka. Trzeba go normalnie pokonać tutaj, tego złodzieja.
Dobra, to ja tutaj was zostawiam ogólnie, ja nie będę w tym uczestniczył, ja jestem tylko taksówkarzem.
To ja z panem normalnie uciekam. Niech pan tutaj otwiera mi te drzwi.
Ja nie mogę. Dobra, dobra, już otwieram, już otwieram, już otwieram. Okej, bo tutaj w ogóle trzeba podać kod.
Dobrze. I jedziemy. Jedziemy po prostu.
Proszę pana. Gdzie jedziemy? Ja, ja normalnie tutaj w ogóle mogę odblokować. Zna pan kod dostępu do tej walizki w ogóle? Zobaczymy, co tam jest, czy to pana.
dziewięć jeden dwa dziewięć.
Dziewięć, dziewięć, chwila, dziewięć, dwa, co? Jeden, dziewięć? Jeden, dziewięć.
Chyba tak, chyba tak, już zapomniałem, zapomniałem z tego wszystkiego.
Jak pan, jak mi to nie działa, proszę pana, jak to pana walizka?
To niech pan mi to da, ja i tak ją biorę, tą moją walizkę.
Dobra, to niech pan idzie, a ja jadę po tutaj może kursy będę mieć jakieś w okolicy. To do widzenia.
Do widzenia.
Ej, dobra, słuchajcie, czyli tamten człowiek to chyba był jakiś złodziej i normalnie okradł tego pana, ale odzyskał swoją walizkę. Ciekawe, co tam musiało być. Ale ta praca jest w ogóle naprawdę w ogóle kozacka, widzowie, bardzo mi się podoba. Ej, tutaj...
Nie idź za mną już więcej. O, taksówka, taksówka, proszę mnie tutaj przy szpitalu wieźć.
Tak?
Moja była dziewczyna tutaj normalnie mnie cały czas goni.
To uciekamy od tej dziewczyny? Dobra, to zwiwamy.
Uciekamy, uciekamy od niej szybko, bo goni nas.
Szybko, okej, nie dałem rady, panie, nie dałem rady tu wykręcić, musimy wy, tutaj prze, przeparkować. Oddaję pan tą szybko taksówkę.
Oddaję, oddaję, oddaję.
Okej.
Idź sobie stąd, słyszysz?
Szybko, wsiadaj pan, wsiadaj pan.
Idź stąd.
Ja nie mogę, zaskoczyłeś...
Już jestem, już jestem.
Zaskoczyłeś mnie pan. Dobra, uciekamy normalnie od tej dziewczyny, szybko tutaj. Czy damy radę, widzowie? Ja nie mogę.
Musimy.
Pod spodem mieliśmy pod mostem przejechać. Ja nie mogę, widzowie.
Ja cię, co za taksówka.
Przepraszam, proszę pana, to będzie darmowy przejazd, ale ja nie wiem, dlaczego ta taksówka w ogóle tak wylądowała. Chyba lawetę muszę teraz wezwać i odprowadzę pana tam po prostu pod ten szpital. Szybko, uciekajmy. No już tu, panie, odprowadziłem pana pod szpital, pana ogólnie dziewczyna nie goni nas.
Oj, dziękuję, dziękuję. Ja tak panu zapłacę tu pięćdziesiąt złotych.
Zgubiliśmy ją. Nie, to za darmo będzie, proszę pana, bo to wtopa była moja, ja teraz muszę wziąć lawetę.
Dobra, niech pan ma, niech pan ma. Ja uciekam dalej, żeby ona mnie tylko nie dorwała. Może przez szpital ucieknę. Do widzenia.
Do widzenia, ja nie mogę, widzowie, ale wtopę zaliczyłem, normalnie w ogóle tamtym mostem się nie dało przejechać od spodu i teraz muszę szybko ogarnąć lawetę i mam nadzieję, że wszystko obejdzie się bez szwanku z moją taksówką. Widzowie, taksówka moja trafiła lawetą do mechanika i normalnie musiałem mu dać te pięćdziesiąt złotych, co zarobiłem, ale w ogóle Lumi, tutaj też ty ogarnęłaś następną jakąś taksówkę, co ona tu robi?
Tak. No ja będę teraz też jeździć taksówką.
Ty, strój sobie taki kupiłaś nawet?
Tak sobie wymyśliłam. Tak, też mam taki strój i ja nie będę GPlay siedzieć w biurze, ja będę normalnie tutaj jeździć tą taksówką.
Ej, no to już byśmy, byśmy mieli dwie normalnie korporacje, dwie taksówki w naszej korporacji taksówkarskiej, tylko słuchaj, ogólnie tu jest niebezpiecznie, pod mostami się nie jeździ, chodź, zobaczymy, słuchaj, jak się nauczyłaś w ogóle, słuchaj, wiedzy w ogóle o tym, o kierowaniu taksówką, w ogóle wiesz, że na pamięć wszystkie ulice miasta musisz znać?
Yy, no to chyba się nauczę.
No będziesz musiała w ogóle zdać na licencję, yy, wiesz co, taksówkarską. Dobra, co to jest za znak? Zrobimy ci test szybki.
To jest bardzo prosty znak stop.
Dobra, to niebieski ten ze strzałeczką.
Nakaz jazdy prosto.
Tutaj, następny.
Droga rowerowa.
Dobra, dalej.
Zakaz wjazdu.
To.
Zakaz postoju i ograniczenie do pięćdziesięciu kilometrów na godzinę. I co?
No dobra.
Myślisz, że ja to co, zła będę taksówkarka?
Nie no, słuchaj, będzie dobrze. To oddaj mi teraz telefon, skoro ty nie będziesz, słuchaj, siedziała normalnie.
Oj, zgubiłam.
Jak, jak zgubiłaś telefon?
Nie mam telefonu.
Ja nie mogę.
No, zgubiłam.
Pewnie, słuchaj, za ten telefon kupiłaś tą taksówkę, ona nie kosztowała pewnie tanio.
Oj, no ty musiałeś, musiałeś odgadnąć. Za telefon kupiłam ten tele-, tutaj tą taksówkę.
Ja nie mogę. No dobra, w sumie się opłacało, słuchaj, telefon za taksówkę. To słuchaj, jedź tutaj, krzycz wszędzie, że tania taksówka, GPlay Taxi, a ja idę teraz do biura i ja tutaj sobie troszeczkę popracuję i ogarnę.
Dobra, ło, trochę obrysuję, ale to nic.
Uwaga! Jak, jak Lumi w ogóle jeździ, widzowie? O nie, ja nie mogę, ale my będziemy mieli opinie tragiczne teraz, po takiej...
Uuu! Szalony kierowca jedzie.
Nie no. Ja prawie jeszcze potrąciła wiedźmę, widzowie, co to jest?
Uhu!
To chyba nie był dobry pomysł, żeby Lumi w ogóle... Aj, dobra, ja muszę szybko zorganizować jakiś telefon i działamy, widzowie.
No i widzowie, ogarnąłem nowy telefon i teraz trzeba nowy numer telefonu w ogóle będzie zareklamować. Tak wygląda, mamy taką słuchaweczkę i tak dalej, także tutaj musimy zatrudnić jakiegoś dyspozytora. O, dzień dobry!
Y, Dobry, dzień dobry, ja bym poprosiła taksówkę na basen.
Tak, na basen? No, no to dobrze, to zapraszam. To dwie dyszki jakoś mniej więcej wyjdzie. Ej, tu, co, co mi pani tu wsiada normalnie za kółko? Spokojnie. Ej, kojarzę panią.
Dobrze.
Czy pani nie jest dziewczyną tego chłopaka, co od pani uciekał?
A skąd? O, jak dobrze, wie pan, jak dobrze, że on uciekł, bo on jest po prostu nubem.
Nubem? Ale on normalnie wyglądał.
No, on mi się już w ogóle nie podoba, no po prostu tragedia, proszę pana, tragedia.
Dobra, to tutaj podjeżdżam na basen.
Y, tak, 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 dobrze.
Dobra, tutaj mogę panią zostawić? Tu sobie zawrócę.
Y, tak, ale zapraszam, zapraszam na chwileczkę, bo chcę tutaj panu zapłacić, tutaj mam pieniążki.
Ale... A ja nie mam czasu za bardzo, to proszę tutaj mi nie uciekać.
Oj, zapraszam, bo wie pan co? Bo pan mi się spodobał. Tutaj zapłata oczywiście za taksówkę.
Co?
Pan jeździ taksówką, prowadzi pan bardzo dobrze pojazd i ja przygotowałam tutaj dla pana randkę ze mną. Ja się w panu zakochałam.
Ale proszę pani, ja nie jestem zainteresowany. Ja co najwyżej...
No ale jak pan tak może mówić?
Ja, ja jestem zainteresowany, w ogóle, w ogóle jakby pani szukała pracy, to mogę panią zatrudnić na dyspozytorkę w naszej korporacji taksówkarskiej, ale...
A, no dobrze, dobrze, to ja pojadę może tam z panem.
Nie, niech pani wysiada, jak, jak pani chciała jechać na basen, to na razie niech pani sobie idzie na basen.
Ale pan nie zrobił normalnie.
Ja nie mogę, widzowie, dobra, lepiej zwiewamy, bo czas, nie mamy co tracić czasu tutaj na jakieś randki. Idziemy, słuchajcie, do roboty, bo zaraz telefony będą dzwoniły, trzeba obsługiwać klientów. Wróciłem, widzowie, na miejsce i teraz postanowiłem poskakać sobie na trampolince. Czekamy na następne kursy, na następne telefony, już nawet dwa wykonałem, słuchajcie, szybkie kursy. I teraz spróbujemy na dach wejść i pięknie jesteśmy na dach. Tutaj, słuchajcie, jest ten skuter, może wiecie co, zrzucę go na dół, bo mi tutaj tak ten nieładnie wygląda. Burmistrz?
Y, Dzień dobry, dzień dobry, ja, ja do pana, do pana G-Playa, G-Play Taxi.
Tak, dobrze, już schodzę, może jakiś kursik taksówkarski gdzieś pana podwieźć?
Tak, wie pan co, ja przyszedłem porozmawiać, ponieważ ja potrzebuję taksówki na wyłączność i wymyśliłem sobie, że pan będzie moją taksówką, ale nie będzie pan mógł już mieć tutaj tego biura.
Czyli co, ja będę prywatnym pana szoferem burmistrza, tak?
Tak, dokładnie, będę super ogólnie płacił, każdy przejazd to daje panu pięćset złotych i ogólnie wie pan co, ja się bardzo źle dzisiaj czuję.
Aha.
Czy przewiózłby mnie pan teraz do szpitala?
No dobra, chwila, bo ja muszę pierw szybko podjąć decyzję, bo tu na przykład było moje dzieło, ja myślałem, że to naprawdę będzie fajny projekt, no ale w sumie mogę zostać pana prywatnym szoferem, to bym musiał tutaj napisać zamknięte. Okej, już nie będzie tu dostępu niestety. Może wrócę jeszcze kiedyś i otworzę, ale to jak...
Dobrze, ale proszę szybko, bo źle się czuję.
Dobrze, to proszę wsiadać i zapinamy pasy, burmistrzu, pod szpital, tak?
Dobrze. Dobrze, tak, pod szpital, tak, zgadza się.
Szybciutko. Bo tam w razie co G- G-Playka pana by mogła dosyć sprawnie tam obsłużyć. A co boli pana? Głowa, noga?
Oj, głowa, głowa mnie strasznie boli, że normalnie już nie mam sił, proszę pana.
Dobra, to jest... Jesteśmy na miejscu, może pan wysiadać i tutaj do gabineciku G-Playki.
Dobrze, dobrze, to już idę, to dziękuję, to niech pan czeka w razie co później.
Szybciutko. Dobra, ja nie mogę, widzowie, zostałem prywatnym szoferem burmistrza. Nie wiem, czy to dobrze, nie wiem, czy mi to lepiej wyjdzie, bo nawet nie wiem, ile Będzie kursów. Mam nadzieję, że parę dziennie i słuchajcie, zobaczymy, jak mi pójdzie, a wy trzymajcie kciuki i trzymajcie się, pa pa!